Różnego typu operacje mogą spowodować, iż nie wszystkie komponenty są ze sobą idealnie scalone. Przykładowo, po zaznaczeniu tych dwóch werteksów i po wykorzystaniu skrótu F tworzę nową krawędź. Ale w tym przypadku ta krawędź jest połączona z werteksami, jednakże nie jest scalona z face'em, który znajduje się poniżej, a dokładnie nie tworzy ona dwóch odrębnych face'ów, czyli dwóch trójkątów. Także po przejściu do face'ów uzyskuję taki rezultat. Oczywiście ja mogę tą krawędź zaznaczyć i wykorzystać skrót X, a następnie usunąć tą krawędź. Lub też mogę skorzystać z odpowiedniej operacji, którą znajdziemy pod skrótem klawiaturowym kontrol F, czyli w rozwijanym menu operacji właściwych dla face'ów, a dokładnie Weld Edges into Faces. Aby zastosować tą operację, musimy jednocześnie zaznaczyć krawędź oraz face, który nas interesuje. Ja w bieżącej sytuacji pracuję z krawędziami, także jeżeli zaznaczę krawędź i wykorzystam skrót kontrol Tab, aby przejść do trybu zaznaczenia face'ów, to w tym przypadku tracę dostęp do tej krawędzi. Także mogę przykładowo zaznaczyć face i teraz wykorzystać skrót kontrol Tab, krawędzie, skrót Shift i wskazać tą krawędź. Ewentualnie zwracamy uwagę na dostępne ikonki w dolnej części naszego interfejsu. W tej sytuacji mam aktywną ikonkę odpowiedzialną za krawędzie. Ja przytrzymam Shift, dodam do zaznaczenia ikonkę odpowiedzialną za face'y i teraz mogę sobie wskazać face'a, przytrzymać Shift, zaznaczyć krawędź, następnie kontrol F i wykorzystać omawianą operację. W ten sposób udaje się wtłoczyć zaznaczoną krawędź bezpośrednio do face'a i tym samym utworzyłem dwa trójkąty. Mogę teraz wykorzystać skrót F, czyli Make Edge Face, aby na bazie tych dwóch trójkątów utworzyć czworobok.